Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam moje warzywa, które tutaj przygotowałam, które będę siać bądź sadzić w przypadku cebuli dymki, zgodnie z kalendarzem biodynamicznym. I ja sobie teraz wszystko podzieliłam na konkretne miesiące, żeby było to już tak jak trzeba. Może Was to też zainspiruje, może Wam też to usystematyzuje tą wiedzę, co siać, kiedy siać, a jak, no to będę Wam mówić na bieżąco, bo będę starała się nagrywać filmy z tego, jak przygotowuję sobie daną ziemię pod siew. I tak, zaczniemy sobie od miesiąca stycznia. W styczniu mam już pokupione parę tutaj nasion. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o styczeń, no to możemy zacząć siew dopiero 27 stycznia. I to jest kwadra owocu. Od 20 tak naprawdę do końca, czyli do 31, bo już widzę 1 lutego nie można siać, ale za to od 2 lutego jest kwadra korzenia. Więc jeżeli nie załapiecie się na kwadrę owocu, która jest od 27 stycznia, to ten siew, który ja tutaj mam opisany jako styczniowy, równie dobrze możemy przenieść na luty. I ja zobaczę, jak dokładnie to u mnie będzie, czy rzeczywiście wyrobię się w tym czasie 27 do 31 stycznia, czy już sobie zaczekam i w kwadrze korzenia wysieję obie te koperty z nasionami. Ważne jest to, żeby w kwadrze owocu wysiewać te plony, na których nam zależy, żeby był owoc. I na przykład w takiej kwadrze owocu mamy truskawki, mamy paprykę. Papryk w ogóle mam tutaj bardzo dużo, powinno być jeszcze więcej, nie wyjęłam wszystkich. Mamy pora, chociaż pora i przygotowałam sobie tutaj selera, ale raczej przeniosę to na luty, bo to jest kwadra korzenia. I właśnie się zastanawiam, czy nie przenieść wszystkich tych wysiewów. Ważne jest, żeby możliwie jak najwcześniej wysiać czy to poziomki, czy to papryki, dlatego że one mają długi okres wegetacyjny i jeżeli wysiemy za późno, po prostu nie zdążą dojrzeć, będziemy mieć dużo mniejszy plon. I co wysiewam? Tu mam po prostu poziomkę nieopisaną. Mam paprykę słodką Lima, mam paprykę Granowa, paprykę Kasia. Są to różne kolory, żółty, czerwony i pomarańczowy.
Pory, tak jak mówię, raczej przeniosę sobie na styczeń do kwadry korzenia. Oprócz tego mam tutaj jeszcze takie odmiany jak papryka pomarańczowa i papryka lilak. Także takie siewy będą u mnie jako pierwsze. Jeżeli chodzi o luty, to w lutym będzie się działo nieco więcej. Bo zobaczcie, cały plik, o tu jeszcze jest część nasion, które mogę siać i myślę, że Was zaskoczę co do niektórych siewów. Może to być dla Was zaskakujące. O, jeden mi tutaj zdezerterował, więc już się poprawiam. I tak, będę siać pomidory. Pomidory, jakie mam, to pomidor OC z Syberii. Mam odmianę starą babciną malinową. Mam Sasza Autaj, karłowy. Mam bawole serce. Poza tym mam pomidor śliwkowy. Pomidory śliwkowe się doskonale nadają do późniejszego przechowywania. I tutaj mam odmianę śliwkową San Martino i lolek. Lolek, jak już Wam mówiłam na początku roku chyba, jak kupiłam wszystkie te nasiona, to u mnie przechowywał się aż do lutego. Nie ze względu na to, że się coś z nim stało w lutym, tylko po prostu zjedliśmy wszystko, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak długo byłby w stanie się przechowywać. Natomiast na pewno chciałabym to sprawdzić w tym sezonie, jak będzie się ta odmiana zachowywać i chciałabym Wam zdawać z tego relację. Mam tutaj pomidor Mnogo, mam tutaj Aurea, oprócz tego jeszcze Cudo Ziemi, ciekawa jestem tej odmiany. I z pomidorów wszystko. To, co Was może zaskoczyć, zostawię sobie na sam koniec. Pokażę Wam jeszcze moje rzodkiewki. Rzodkiewka Malaga i Opolanka. Jedna podłużna, druga okrągła. A to, co może Was zaskoczyć, to siew arbuza, tak zwany kawor, Sugar Baby i melon żółty. Sieję to teraz, bo one też mają długi okres wegetacyjny i zależy mi na tym, żeby mieć te owoce dojrzałe, bo zdarzyło mi się posadzić je później, chyba w marcu, jak się nie mylę. No i niestety tych zbiorów było bardzo mało, bo owoce nie były dojrzałe. Także tak to u mnie wygląda, jeżeli chodzi o luty. A kiedy będę to robić, to już Wam powiem.
Prawdopodobnie właśnie w tej drugiej, znaczy w tej pierwszej kwadrze korzeniowej, czyli będę, już Wam powiem, tutaj mi coś uciekło, o, od drugiego mamy kwadrę korzenia do ósmego i potem mamy już kwadrę uprawy, więc nie siać, następnie jest kwadra liścia, więc tutaj nic nie będę siać i kwadra owocu. W tej kwadrze owocu z tych rzeczy, które tutaj mam, to są pomidory, które mogę wtedy wysiać, bo to jest dobry czas. I jeszcze z pomidorami nie ma się co spieszyć, nie muszą być w tej pierwszej kwadrze korzenia, chociaż nie ukrywam, bardzo mnie kusi, bo chciałabym mieć już takie dorodne, może nawet kwitnące rośliny, nim wsadzę je do mojej szklarni. Może uda mi się, że szklarnia będzie ogrzewana, więc może nawet wcześniej pójdzie do szklarni, ale to jeszcze zobaczymy, to jeszcze będę Wam relacjonować na bieżąco. I teraz kolejnym miesiącem będzie miesiąc marzec. Ja mam tutaj całą taką reklamówę przygotowanych nasion, stąd też mój pośpiech z roślinami, żeby je sadzić w lutym już, typu właśnie pomidory, bo pomidory mogą zaczekać spokojnie do marca, ale nie jestem przekonana, czy się wyrobię. I teraz jeżeli chodzi o te rzeczy, które będę sadzić, to chyba prościej powiedzieć, czego nie będę sadzić, bo będę na pewno sadzić cebulę, dymkę. Mamy tutaj buraki ćwikłowe, pastewne. Mam też marchew. W ogóle tutaj korzeniowych roślin dużo. Marchew, pietruszka. Już Wam tutaj po kolei wszystko powykładam, bo tego jest bardzo dużo. Nie zaskoczę Was chyba tym, że będę sadzić koper. Marchwi mam tutaj bardzo, bardzo dużo, więc tutaj już o tym wspomniałam. Można jak najbardziej sadzić ponownie rzodkiew. Jak najbardziej tutaj widzę, że mam w tym roku sobie zamówiłam po raz pierwszy pasternak. No i jestem ciekawa, jak mi rośnie. Podobno rośnie dużo lepiej niż pietruszka. Jeszcze tego nie sprawdzałam, ale na pietruszkę nie mogę narzekać, więc wydaje mi się, że i pasternak też się sprawdzi. Będę sadzić sałaty. Moje ulubione to właśnie sałata bakata. Lubię właśnie kruche typ lodowy. Lubię też lolo i lolo rossa. Oprócz sałat mam też tutaj cały stos groszku cukrowego.
I tego typu, i tego typu. Nie wszystkie mam sprawdzone odmiany, niektóre sadzę po raz pierwszy, jak na przykład groch siewny, cukrowy ambrozja. Jeżeli chodzi o iłowiecki, też go nie znam. Natomiast groch cud Kelvedonu to jest sprawdzona u mnie odmiana. Przepyszny, zarówno jak tylko zaczyna dojrzewać, jak i później sam groszek. Uwielbiam zjadać, jest przesłodki, przesmaczny. Także grochów zamówiłam w tym roku bardzo, bardzo dużo. Nawet nie wiem, gdzie ja będę ich trzymać, ale zamierzam zbierać i przechowywać. Będę siać też słonecznik. Zamierzam różnego rodzaju fasole tyczne. A oczywiście groch, bo jego nie może u mnie zabraknąć. Fasole, piękny jaś. Mam też fasolę swoją, którą zbierałam z takimi bardzo dużymi grochami. Ją też będę chciała posadzić. Będę kolejny groch. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Oczywiście buraki i opolski i tutaj monorubra. Bardzo mnie ciekawi. Wygląda tak fioletowo i ciekawe, czy to jest tylko zdjęcie, czy rzeczywiście tak będzie wyglądał w rzeczywistości i jaki będzie z niego zakwas buraczany. I mam czerwona kula 2. Więc cały ten arsenał przygotowany jest na marzec. I jeżeli chodzi o siewy, to będzie wyglądało tak, że część będzie podzielona na wielodoniczki, wysiew w domu, a część bezpośrednio do gruntu. Jeżeli chodzi o paprykę, wróćmy, nie paprykę, tylko pietruszkę, marchew, to będę i pasternak, to będę siać bezpośrednio do gruntu, jak tylko przemarznie ziemia. Może tak być, gdyby było ciepło, że to będzie nawet koniec lutego, ale będzie mi na tym zależało, żeby to było jak najszybciej, ponieważ mam już przetestowane, że czym później sieję, tym praktycznie mniej wschodzi. Już nie mówię o tym, że jest słaby korzeń, bo to też swoją drogą, ale przede wszystkim bardzo mało nasion wschodzi, ponieważ jest już za sucho. A jak wiecie, nasiona są bardzo drobne i jeżeli damy je na wierzchnią warstwę ziemi, praktycznie nie osypując, to będzie bardzo szybko takie nasionko przesychało. A jeżeli z kolei przykryjemy zbyt grubą warstwą, to też nie wzejdzie, bo nie będzie miało tej mocy, żeby wzejść. I to jest taki właśnie podstawowy błąd, przez który mamy ograniczone wschody pietruszki, marchewki, no tych właśnie korzeniowych. Dlatego ja tak wcześnie sadzę. I To, co jest ważne, bo wielu z Was obawia się o to, że jak wysieję w lutym, no to przecież jest za zimno i one nie wykiełkują, albo jak wykiełkują, że przemarzną. No tak nie będzie, ponieważ roślinki nie są głupie i mają tą mądrość z natury, czyli wtedy, kiedy będą odpowiednie dla nich warunki, wtedy dopiero wykiełkują, a wcześniej będą łapać tą wilgoć, będą przygotowywać się do kiełkowania. Także tak wygląda u mnie marzec. Schowam te rzeczy i opowiem Wam, co kiedy siać. No, jeżeli chodzi o marzec, to tutaj kwadra owocu jest do 1 marca, natomiast kwadra korzenia zaczyna się już od 5 marca. I to właśnie wtedy najpóźniej chciałabym wysiać swoje korzeniowe, zarówno buraczki, jak i tutaj właśnie marchew i pietruszkę, czyli w kwadrze korzenia od 5 marca mamy ją do 10 marca. W tym czasie zależy mi na tym, żeby się tutaj wyrobić, ponieważ czym wcześniej, akurat w tym przypadku to lepiej. Zapomniałam jeszcze o bobie, będę też sadzić bób. I u mnie to też wygląda tak, że nawet w lutym, jeżeli już ziemia rozmarznie, wysadzam go do ogrodu, ponieważ bób potrafi wytrzymywać temperatury do minus 5 stopni Celsjusza, a raczej nie spodziewam się, żeby były jakieś duże mrozy. Więc to też będzie na przełomie lutego i marca. Tutaj pewne granice będą się zacierać, więc nie martwcie się, jak czegoś nie wysiejecie w danym miesiącu, to spokojnie będzie jeszcze czas na to, żeby wysiać w miesiącu następnym. Co do następnej kwadry, to mamy kwadrę liścia i ta kwadra liścia zaczyna się od 20 <clears throat> do 24, natomiast już od 26 jest kwadra owocu i wtedy właśnie, czyli od tego 26, jak nie macie ogrzewanej szklarni, to też będzie bardzo dobry czas, żeby wysiać pomidory. Na papryki już będzie późno, ale na pomidory jak najbardziej będzie jeszcze odpowiedni czas. Potem mamy miesiąc kwiecień, już troszeczkę spokojniej, ale też się będzie działo. I teraz będzie czas na to, żeby wysiać coś, co wielu z Was sieje za wcześnie i potem ma z tym duży problem.
To są ogórki. Jeżeli chodzi o mnie, to ja się już nauczyłam, że ogórki wysadzam do ogrodu dopiero w czerwcu. Ile razy wysadziłam za wcześnie, tyle razy niestety dopadała je zaraza ziemniaczana. Po prostu nawet nie wiem, czy to była zaraza ziemniaczana, ale bardzo szybko mi padały i tak naprawdę dopiero drugi siew był tym siewem docelowym, z którego miałam owoce aż do października. Więc nie spieszcie się, w ogóle nie ma takiej potrzeby, żeby siać za wcześnie, bo tym sobie szkodzicie. Chyba że to będzie ogórek szklarniowy, jak najbardziej. Tutaj właśnie w ręce mam odmianę, która u mnie właśnie plonuje aż do października, więc polecam Wam tą odmianę. Ogórek konserwowy, tutaj jest to napisane, że to jest soplica mieszaniec i bardzo fajnie się sprawdza. Oczywiście już pod koniec praktycznie bez liści, ale dalej owocuje do pierwszych przymrozków tak naprawdę. Jak już się tak zetnie solidnie, no to wtedy faktycznie owoce przemarzają całkowicie i już nie zbierzemy nic. Natomiast do października spokojnie możemy się cieszyć swoimi ogórkami. To, co mam tutaj następne poza ogórkami, to są, mamy tutaj cukinię, Astra Polka i Atena Polka. Żółta i zielona. Z nimi nie będę szaleć, bo u mnie 2-3 krzaczki jednej, 2-3 krzaczki drugiej, to już będzie w zupełności wystarczające. Oczywiście nie mogło zabraknąć dyni, uwielbiamy dynię, a w tym roku, czyli w sezonie 2025, przegapiłam ten moment i tych dyni nie miałam. Więc teraz mam dwie odmiany, Hokkaido i Dolores. Jedna jest mała, druga jest olbrzymia. To, co będę sadzić, i tu też chyba przesadziłam z ilością, kapusta kamienna głowa, ale zamierzam i przechowywać, i kisić, bo u nas idzie dużo kapusty kiszonej. Lubimy też surówki na świeżo, więc zamierzam się w tym roku przygotować solidnie do wysiewu wszystkich tych warzyw, żeby jak najwięcej mieć swoich, ze względu na to, że teraz już mam gdzie przechowywać, mam piwnicę, które sprawdziłam, bo jak do tej pory były takie duże mrozy, to nadal moje ziemniaki są zdatne do jedzenia, nic się im złego nie stało, w związku z czym piwnica zdała egzamin i wiem, że mogę spokojnie tutaj przechowywać swoje warzywa, więc szkoda by było tego nie wykorzystać. Tutaj są ogóreczki i mam tak, jeżeli chodzi o ogóreczki, poza tą odmianą, którą Wam pokazałam, to będzie ogórek śremski, o, coś tutaj jest pomiędzy, kapusta kosmiczna, całoroczna. Dobrze, tu mamy takie właśnie ogóreczki, tu mamy ogórek sałatkowy lawina, mieszaniec, I tu mamy ogórek Chinesische Schlangen, jakaś odmiana sałatkowa, średnio wczesna do uprawy w gruncie lub pod osłonami. Jestem ciekawa tych krzywych wariatów, jakie będą w smaku. Zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni do takich pięknych, prostych ogórasów. Będę siać też złotą karłową kukurydzę, cukrową bardzo lubimy. I mam tutaj też gdzieś kukurydzę na popcorn. I gdzie ona nam się schowała? Kukurydza na popcorn jest tutaj. Mamy tutaj kolejny ogóreczek. Dynie ozdobne, dynia Hokkaido. To są właśnie od mojej zaprzyjaźnionej pani, która ma takie właśnie rarytasy, jak na przykład ogórek gruziński. Też Wam będę zdawać relacje, postaram się w tym roku dobrze to opisać, żeby rzeczywiście wiedzieć, gdzie co jest. Mamy tutaj następnie fasolę tyczną, ona będzie sadzona do rozsady. Mamy też jaś, piękny jaś. Podzieliłam sobie tutaj na miesiąc marzec i na miesiąc kwiecień, bo tak jak mówię, te granice będą mi się tutaj zacierać. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale już mam to w miarę usystematyzowane. Kolejny mam tutaj sałatkowy ogóreczek, malwę czarną w tym roku też posieję i miks słonecznika. Także troszeczkę będzie tego. Lubimy takie rzeczy zjadać. Myślę, że też ptaszki, które są w naszym ogrodzie, te dzikie i te nasze, czyli kury, też będą zachwycone takimi rarytasami, które tutaj właśnie posieję. I tak naprawdę na ten moment na kwietniu kończę, bo to jest główny czas na wysiewy. Potem już ewentualnie jakieś dosadzanie, gdyby coś nie wyszło, typu na przykład ogórek. Jeżeli chodzi o kwiecień, to mamy tutaj kwadrę owoców. Kwadrę owoców tak naprawdę widzę, że tu już się zaczyna kwadra korzenia. Czyli tak naprawdę wygląda na to, że 1 kwietnia. I kwadra korzenia jest od 3 do 9 kwietnia, czyli w czasie Wielkiej Nocy. I mówią, że wtedy warto siać, bo dużo rzeczy dobrze rośnie, więc może to być dla mnie też czas taki, gdzie będę miała chwilę wytchnienia od pracy. I może właśnie wtedy ruszę z tymi dodatkowymi sadzonkami. Wszystko też będzie zależało od pogody i od miejsca na parapecie i w moich mini szklarenkach, które też będą ogrzewane matami, podgrzewane na matach, więc te mniej wrażliwe na niskie temperatury, jak na przykład buraczki, będą na pewno się tam doskonale czuć.
Nie wiem, jak będzie właśnie z paprykami, z pomidorami, bo one są bardzo wrażliwe, ale to, tak jak mówię, na bieżąco będziemy sobie omawiać. Myślę, że tutaj właśnie w tej kwadrze korzenia dużo z tych rzeczy, albo nawet i wszystko sobie posadzę. Potem co? Potem mamy kwadrę liścia od 19 do 23 i mamy następnie kwadrę owocu od 25 do 30. Więc jak widzicie, dużo jest możliwości, żeby tutaj wysiewać. Pamiętajcie, że wszystkie rośliny, bez względu na to, czy zależy nam na korzeniu, czy na liściach, czy też na owocach, możemy siać w kwadrze korzenia. Natomiast nie zalecałabym sadzenia na przykład pietruszki w kwadrze liścia, bo może być bujna nać, natomiast nie za bardzo będzie nam tutaj szło w korzeń, albo z kolei gdy posadzimy w momencie, kiedy będzie kwadra owocu, no to możemy spodziewać się nasion większych niż korzenia. Tak to u mnie właśnie wygląda. Mam nadzieję, że troszkę Wam tutaj rozjaśniłam, co można po kolei robić dla tych, którzy są początkujący. Mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. A dla moich stałych obserwatorów, żebyście wiedzieli, że w tym roku będzie się działo. Już się nie oszukuję, że nie będę sadzić, bo zawsze jak zaczyna się sezon ogrodowy, to u mnie z kolei zaczyna się sezon w pracy. I w zeszłym roku się oszukiwałam, że nie będę sadzić, bo nie mam na to czasu, ale jak tylko przyszła wiosna, pognałam od razu do ogrodu. Także tak to u mnie wygląda. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.